Siemano widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z KitKoksami i jest ze mną dzisiaj taka gromada. Dzień dobry. Teraz możecie się przywitać.
Siema. Siema.
<laughs> Dobra, idealnie, idealnie.
Siema.
Dobra, słuchajcie widzowie, jak widzicie, tutaj mamy wielki labirynt, który dzisiaj będą musieli przejść nasi uczestnicy. Mamy ich tutaj tyle zebranych, są to oczywiście KitKoksy i KitKoks Plusy z serwera kidowice.pl, więc jak jeszcze nie macie takiej rangi, możecie wbić, zakupić i razem z nami wystąpić na takich świetnych odcinkach. Słuchajcie, ja lecę na inną konfę, rozpoczynamy wyścig. Osoba, która wygra ten labirynt, czyli przejdzie na sam koniec, ewentualnie dwie, tak jak już wam tłumaczyłem przed odcinkiem, w jakiej sytuacji mogą być dwie. Osoba, która wygra, bądź dwie osoby, które wygrają, nagrywają ze mną odcinek sami. Robimy odcinek w następnym tygodniu, w którym tylko i wyłącznie ta jedna bądź dwie osoby ze mną wystąpią na odcinku i nagrywam tylko z wami, więc potrzebne jest to, żebyście mieli mikrofon, więc mam nadzieję, że osoba, która wygra, będzie miała mikrofon i to w miarę dobry. Jesteście gotowi?
Tak.
<laughs> Dobra.
W sumie też nie. Dobra.
Dobra, lecimy. Dobra, a więc wystartujmy naszych zawodników. 3, 2, 1, 0, poszli! Jest otworzone! Poszli w labirynt, zobaczymy, jakim to teraz pójdzie. Uwaga, Gimon poszedł od razu na lewo. Ciekawa taktyka trzymania się lewej strony. Tu widzę, zdecydowana większość poszła w tą stronę. Jak widzicie, mamy idealny punkt do tego, żeby ich obserwować z góry. O nie, tu jest ślepy zaułek, ale jest pierwsza skrzynka! Jest pierwsza skrzynka, zdobył ktoś pierwszą skrzynkę. Dobra, jest git, dobra, lecą sobie tutaj dalej. Tu się jakoś...
Wszyscy poszli na prawo.
Wszyscy poszli na prawo w większości, a Gimon tutaj krąży. Gimon nie dotarł do żadnej skrzynki.
Oj, niestety.
Jest tutaj ktoś za nim biega, ktoś za nim biega. Ktoś ufa mu, że on dobiegnie jako pierwszy na koniec labiryntu. Szczerze, ten labirynt jest tak ogromny, on patrzy, nawet nie widać, a nie widać. A nie, nie widać jego końca, on się dopiero jeszcze renderuje. Jest tak ogromny, że im to raczej dosyć długo zajmie. Zobaczymy, mam nadzieję, że
No i nie mają prawa go znać z innych map. Nie mają szans wiedzieć, że...
nie ma, bo to jest zbudowane. To jest Jagieł to zbudował, więc widzowie, podziękujcie Jagiełowi w komentarzach, bo to jest bardzo oryginalne. Dobra, tutaj Gimon wraca z powrotem na start.
Gimon wraca na prawo, poszedł na prawo, poszedł na prawo.
Ty, a jak tu trzeba iść? Bo ty jako jedyny znasz trasę tak naprawdę.
Tak, tutaj w lewo trzeba dostać się w to miejsce, a następnie iść tu. Trzeba iść, momencik, już ci powiem. Trzeba iść tutaj, tutaj, to miejsce, gdzie ja jestem.
A widzę chyba mniej więcej, gdzie trzeba iść.
Nie, tu nie widzisz.
Ojej, to będzie tak ciężkie, oni tak kombinują.
Oni tutaj muszą iść, potem tutaj.
<laughs> No dobra, ale widzę, że... O dobra, ktoś tutaj idzie w dobrym kierunku chyba, co?
I potem idzie się tu, tu, tu i tu. No ja już to widzę.
Patrz, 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 bo oni tutaj, tu idą w dobrym kierunku. Janek i Games, tu i Juniorek.
Tak, tu jest dobry kierunek. Tak, zawrócił. Niestety poszedł w prawo, a powinien iść w lewo.
O nie! Powinniście iść w lewo, panowie, panowie.
Tam są dwie ślepe zaułeczki. No.
Zauczki, zauczki, tak, tak.
Zaułeczki, tak, dokładnie.
Gimon, <laughs> Gimon, co spojrzał na start i mówi, o Boże. <laughs> Jeszcze raz, szczerze.
Dojdą, patrz, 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 już są.
Dobra, idą, idą, idą dobrze, idą dobrze.
Paulix wyszło na prowadzenie ze swoją koleżanką, oni są na Discordzie razem.
Dobra, tu jest skrzynka. Co tu jest w tej skrzynce w ogóle ukryte? Mamy taką książkę, którą ja tutaj dałem, a w książce jest wygrałeś klucz. A jaki klucz? To oczywiście sobie każdy może wybrać. Jest to oczywiście mega, mega klucz na jakimś trybie.
No, tutaj ta trójka na przodzie.
Tak, czyli Sip, Paulix i Agata idą wspólnie, chcą ewidentnie razem wygrać. No czy im się to uda? O, to jest ślepa, jak to mówisz, zauczka, nauczka, ślepa nauczka.
Dobra, dobra, no już.
Ja też bym to, czekaj, spróbuję to przejść. Jestem w tym miejscu. I teraz tak, czekaj, bo ja muszę mniej więcej zobaczyć, gdzie jestem i ile już przeszedłem.
Śmiało. <laughs> Oni tego nie widzą.
Wiem, że oni tego nie widzą, ale o, patrz, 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 gdzie idzie tutaj ten juniorek.
<laughs>
Juniorek Oj, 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 poszedł źle.
Tak, juniorek idzie dobrze, juniorek idzie dobrze, tak, tak, tak.
Ale do skrzynki dostanie się może.
Juniorek idzie po skrzynkę. Tak, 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 jest to bardzo prawdopodobne, że dostanie się juniorek do skrzynki.
Dobra, juniorek, o, uwaga.
Uwaga! Jest juniorek skrzynkę ma, jest klucz!
Uwaga, jest skrzynka, jest skrzynka. Moje gratulacje, juniorek, kolejna rzecz, kolejny klucz wygrany. Ciekawe, ile już kluczy ma jedna osoba.
Ale juniorek musi iść tutaj.
Siła była, nagrywasz film, please, chcę być na odcinku. Adrianek, no niestety, jak był czas na to, żeby dołączyć.
O, juniorek dobrze idzie.
Już wystartowaliśmy. <laughs> Się zagubił.
<laughs>
<laughs> Krąży ciągle w jednym miejscu.
No, naprawdę da się zagubić, ale naprawdę juniorek jest na dobrej pozycji do zwycięstwa.
Juniorek, no. Dobra, junior, śledzimy go, może on dotrze w końcu.
Tylko musi iść tutaj, w tą stronę.
Dobra, tutaj nie.
Juniorek błądzi, on cały czas kółka kręci.
Idę z nim teraz, kręcę się z nim.
O, dobrze idzie, dobrze idzie, dobrze idzie. Nie, niestety juniorek, nie tutaj.
Tu źle. Jezu, o, to ma strasznie ciężko. To w ogóle nic się nie zmienia w tym labiryncie, oni nie wiedzą w ogóle.
No nie tutaj, juniorku.
O nie, tu też nie, dobra.
Dobra, ale jak wygląda początek? No tutaj dalej błądzą, ale jest okej.
Tam błądzą, ale czekaj, ja lecę za tym, za nim.
Tutaj ludzie dalej na spawnie są.
Ej, i patrz z góry na mnie i na juniorka, bo ja latam z nim, ja chcę się poczuć jak on trochę. I mów, czy dobrze idziemy.
Dobra. Nie, źle idziecie, ale... Znaczy, dobrze, jesteście cały czas dobrze, dopasowacie się w dobrą stronę. Juniorek teraz będzie wracał, nie?
Co on tu wyrzucił za bloki? Co jest grane? <laughs> Ej, prześladuje mnie ostatnio liczba 47.
Nie, no to nie.
Nie żartuję, serio.
Dobra, idzie tutaj. O, juniorek błądzi, ale juniorek jest naprawdę już, można powiedzieć, w połowie. <laughs> No.
Tak? No to już całkiem dobrze, to już całkiem dobrze. Tylko...
Ale widzę, że ktoś tutaj dobiega. Kto tutaj jest?
Kto?
Wika Play. Jest blisko. Tak w miarę, no.
Okej. Tu, Wik Play, dobra.
Widzę, że Wika Play teraz popatrz, ile ona nadbiegnie, bo ona tutaj pójdzie. Jeśli dobrze trafi, to jest naprawdę w stanie dogonić juniorka w chwilę. Ale nie...
O, juniorek faktycznie teraz patrz, gdzie on dotarł. Jest tu.
No juniorek błądzi, juniorek błądzi.
Ale wiesz, co jest najgorsze, że w takim krążeniu w labiryncie to po czasie się tak w głowie kręci.
Tracisz no i też tracisz ten, w ogóle orientację terenu, nie? Mam ochotę tym osobom tutaj z początku trochę pomóc, bo po prostu jedną ścianę zniszczyć i oni wejdą sobie dalej.
Nie mogą... Ale jak byś chciał im pomóc? Myślisz? No, wydaje mi się, że jak będzie im ciężko szło, możemy im to ułatwiać faktycznie.
Nie, po prostu zniszczę tutaj, zrobię przejście w tym miejscu, gdzie jestem. Widzisz mnie, czy nie?
No ale jak, wiesz co, problem jest taki, że jak ich przeteleportujesz, to i tak zatracą perspektywę.
Tu, tu. Nie, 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 nie teleportuję. Nie, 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 ja po prostu tutaj zniszczę jedną ścianę.
A przeburzyć tą ścianę?
Tutaj zrobię, popatrz. I oni już sobie pójdą dalej.
Dobra. Dobra, okej, to jest jakiś pomysł. Otworzyło się przejście.
No i oni popatrz, popatrz, popatrz jak ruszyli. Niech, bo tutaj wiesz, oni cały czas błądzili, a nie wiedzieli, w którą stronę iść.
Najgorsze jest to, że Gimon, jeżeli on ma dobrą pamięć do ścian, to pomyśli, o, tutaj dziury nie było i wróci na start. <laughs> <laughs> To by było tak piękne.
<laughs> No to prawda.
No, niesamowite.
Dobra, ale popatrz, teraz już się coś przynajmniej podziało. Może ruszą troszkę do przodu.
Dobra, a co jak tam z przodu wygląda akcja tutaj?
No tutaj jest walka w trójkę, Juniorek, Sip i... Kto tutaj jest?
I jakiś Janek Games.
Janek Games nacierają do przodu.
Jest natarcie, jest natarcie. No ciężki ten labirynt, naprawdę ci powiem. Kurczę, on wygląda na ciężki, ale wydawało mi się, że baliśmy się przed odcinkiem tego, że jak będzie za łatwy, to ktoś go przejdzie w 2 minuty. Ale dobra, już wiem, że 2 minuty to jest za mało. Za mało, żeby to przejść. To się nie da trafić, jest tak dużo tych tuneli. Patrzcie, jak to wygląda, ja wam to pokażę od góry w ogóle, jak to tak... Ja nie mogę. Potężny labirynt. Dobra, czyli widzę, że teraz tak, tutaj widzę, że tam krążą, dobra. O, tak mogę patrzeć na nich jak helikopter z góry. Dobra, tu. Idą tutaj, dobra, teraz tak, gdzie oni mają iść?
<laughs>
Ja sam... Wiesz, co by było najlepsze, jakby byśmy widzieli, jaka jest trasa.
Ja ci mogę pokazać trasę, to mówisz i masz, już ci pokazuję trasę, ja mam zrobionego screenshota.
Tylko najlepiej, jakby ona była jakoś narysowana, wiesz co?
Ja mam zarysowaną, no jest zarysowana, ja o wszystkim pomyślałem.
A masz narysowaną? O.
Proszę bardzo.
Okej, okej. <laughs> Ty zniszczysz umysły przecież tym labiryntem.
Ale popatrz, jak tutaj ktoś ruszył do przodu, popatrz na to, Juniorek.
Gdzie?
Juniorek poszedł znowu do przodu. Oni już są w 3/4, stary.
No juniorek niby do przodu, ale... No jakie 3/4?
Oni są już w 3/4. No tak, no.
Tam na samym końcu to się tak zawija, że on jeszcze nie jest w 1/4.
<laughs> Możemy zrobić kolejne przejście, bo widzę, że tutaj błądzą i nie wiedzą, w którą stronę się dostać.
To rób kolejne ułatwienie.
No to w takim razie tutaj zniszczmy tą ścianę. I teraz im pewnie.
Problem będzie taki, gdy... A chociaż nie, no nie da się w sumie zamurować przejścia. Jak rozwalasz ścianę, to chyba... nie możesz chyba im utrudnić tego, rozwalając ściany, nie? To jest chyba niemożliwe, że jakby zawsze kiedy rozwalisz ścianę, to chyba ułatwiasz.
Już im zniszczyłem i ułatwiłem o wiele teraz.
No dobra.
Ja na mecie?
Co?
Ale kłamie, kłamie.
Ale kłamczuch ty. Nie kłam. Dobra, a kto jest teraz najdalej? Okej, no oni tu dalej w trójkę krążą. Tutaj mają taki Janek z Sip i Juniorkiem krążą w trójkę. Mają taki, można by powiedzieć, pakt ze sobą i po prostu krążą razem. Ty, oni są całkiem blisko w sumie, ty.
No ja ci mówiłem, to ty jeszcze teraz im bardzo ułatwiłeś. To gigantyczne ułatwienie zrobiłeś. Bo zniszczyłeś ścianę, która jeden slalom omija.
No to git, no to git. Stary, ej, szczerze, jedna z większych tortur to jest zostać zamkniętym w labiryncie. Czujesz, jakby wchodzisz do takiego bardzo długiego labiryntu i albo przeżyjesz, albo nie przeżyjesz, wiesz.
Dobra, teraz już zrobiłem kilka ułatwień.
A dobra, nie, ja podlatuję do góry, bo ja się oddaliłem, no ja już byłem tu gdzieś.
Ale popatrz, popatrz, kończą, kończą!
Kto?
Tutaj Sip, patrz, z Juniorkiem co kombinują.
Z juniorkiem? Dobra, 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 dobra.
Patrz, oni muszą, popatrz, oni teraz muszą tak, tutaj cofnąć się, iść tu, tu, tu i będą już prawie na miejscu.
A widzę, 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 widzę. Okej. No nie, poszli, cofnęli się znowu. Patrz, są tak blisko wyjścia.
No jestem...
No po prostu jedna ściana ich dzieli.
Aż mam normalnie ochotę im zrobić taką podpowiedź.
Ja. Nie, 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 nie rób tego.
No to jest meta.
No dobra, kurczę, może to być nieźle zacięta rozgrywka, ty.
Zrobiłem jedno przejście tylko dołożyłem tutaj, w tym miejscu.
Aż się skupię, nie? Jesteście, napiszę im, jesteście coraz bliżej. Dobra, dobra, dobra. Dobra, Idź Kubek tutaj krąży, już naprawdę bardzo blisko jest. Dobra, tu trzeba iść tu, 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 tu i tu. I teraz się tu gubię. O, tutaj, tu. No i on jest bardzo blisko, ty, Idź Kubek, ej, dobra, on leci do wygranej, leci do wygranej. Idź Kubek leci do wygranej.
Ej, Kubek był prawie ostatni, stary.
No nie, Idź Kubek, co on tu wyprawia? Leko dobrze leci teraz.
Kubek wygrywa.
No.
Patrz teraz, patrz teraz, wygrywa, wygrywa.
On by musiał teraz zawrócić. On by musiał teraz...
Zwycięstwo.
Nie, dobra, poszedł źle.
Kubek pójdzie w prawo, pójdzie w prawo.
Ja nie mogę, ty, on nie wie, on nie wie. O nie.
Kubek, Kubek, nie, nie.
Kubek, ty nie wiesz, gdzie ty jesteś. Ty nie wiesz, na co ty tu możesz liczyć. Jak dojść do juniorka. Ty, ale Gimon też już tutaj nadgonił, pa, jak jest blisko. No, niezłe jaja, niezłe jaja.
Normalnie mam ochotę zrobić im tutaj przejście, żeby poszli w dół. Czemu oni wszyscy idą?
Nie, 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 to by było za łatwe. Dobra, Idź Kubek się cofa jakoś. On jest pogubiony już, czekaj, gdzie on pójdzie teraz? Tu nie. Dobra, dobra, wygrał.
Pójdzie, pójdzie do zwycięstwa, do zwycięstwa, do zwycięstwa.
Wygrał, wygrał, wygrał. Wygrał, jest!
Jest koniec.
Doszedł na koniec, klika dźwignię, poszło, pękło. Ty, co tu się stało? Zablokowało się to, ale wygrał, oczywiście wygrał. Pyta się mnie, po co ci moje DC. <laughs> O, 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 Paulix, Paulix, Paulix.
I Paulix, Paulix! Nie tu!
Paulix, nie tam, nie tam! Źle skręciłaś, już byłaś tak blisko.
Paulix, wraca, wraca, wraca.
Cofa się, cofa się, cofa się, cofa się, cofa się, cofa się, cofa się.
Cofa się, cofa się, jest, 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 jest.
Sip!
Syp, syp.
Sip dołącz jest na końcu wbiła! Za nią Alanik!
Razem, patrz, patrz.
Co jest grane?
Cwaniaki, poczekał na niego, poczekał na niego.
<laughs> Okej. O nie, oni patrz, oni tu za ścianą nie przeszli, nie zdążyli. No nie, najgorzej. I tutaj jest, i kto? Natalcia i Juniorek, ale mają pecha.
Witamy.
Halo, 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 dzień dobry.
Siema.
Zip, czy ty się możesz odzywać?
Siema.
Siemano, siemano, wygraliście. Wygraliście oboje ten teleturniej, ten, prawda, wyścig. No to było blisko, no wygrał też z wami razem Idz Kubek, no jak Kubek po prostu da nam to DC, no to ostatecznie wystąpi razem z wami, więc mamy taką trójkę. Tylko Zip, proszę odezwij się. Zip, napisz nam, dlaczego się nie masz... O, halo.
Siema.
Halo, siema.
Siemano, siemano.
Siema.
Siemano, siemano, no to słuchajcie, moje gratulacje, wygraliście wy razem z Idz Kubkiem, tylko że Kubek nie ma Discorda i musimy poczekać, może nam w końcu da, ale wypisuje...
Kubek powiedział, że chce w główkę w nagrodę.
<laughs> Idz Kubek do mnie pisze, a chociaż podpis mogę.
Koncentratorem.
No ja zaraz mu napiszę, napisz mu Jagieł, że jak poda ci Discorda, to wygra główną nagrodę, a jak nie, no to dostanie to, co tam chce, będzie chciał. Dobra, no to słuchajcie, no mamy wygranych, którzy, uwaga, nagrają ze mną odcinek w najbliższym czasie, więc za niedługo was sobie tutaj jakoś dodam i razem wspólnie nagramy przecudowny materiał. Ojej, aż rozwaliłem tutaj szyby. No i tyle, widzimy się w następnym odcinku, a tutaj reszta dobiegła, no niestety nie udało wam się przejść, aczkolwiek Paulix byłaś tak blisko, naprawdę. No ale niestety, mamy wygranych, widzimy się w następnym odcinku, trzymajcie się, elo.